Affirmative.
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Maget. Witam Was w kolejnej bitwie, która kandyduje do miana tytułu bitwy miesiąca w aktualizacji 0.9.0. Tym razem, moi drodzy, tier wyżej, poprzednio była szósteczka, teraz mamy siódemkę. Mamy Helenę, za której sterami siedzi Dreamcatch. Niestety nie widzę całości niku. Pokażę mi tutaj. Nie, chyba nie. Matchmaking jesteśmy, jeżeli chodzi o ten aspekt, to low tierem, także nie będzie prosto. Ale skoro powtórka jest u mnie, to liczę, że będzie coś tutaj fajnego ugrane. Mamy, jak widzicie, już brytole pływające, przynajmniej jeden jest tutaj. Kaga w powietrzu, także nie jest to jakieś tam fenomenalne zagrożenie.
Anti-aircraft gun crews are on full alert.
No i zobaczymy, co tutaj Dream, nazwijmy sobie gracza Dream, powiedzmy po prostu. Skoro nie widzę reszty niku, to będę posługiwał się tylko tym, co widzę. Że Dream tutaj sobie ogarnie, bo ta mapa, no przynajmniej dla mnie, nie jest mocno sprzyjająca do gry takimi okrętami właśnie jak Helena, zwłaszcza, no to chociaż w sumie są gorsze. Dwaj bracia są dla mnie jedną z najgorszych map, jeżeli chodzi o lekkie krążowniki amerykańskie czy Atlantę. Tam zawsze mam problem, żeby jakoś sensownie się ustawić, coś zrobić. No i zobaczymy, co się tutaj będzie działo. Tylko jeden niszczyciel u przeciwnika.
Anti-aircraft gun crews are on normal alert.
Mamy Musashi, także tier 7 ściera się z działami z tieru 10. Może nie tak celnymi jak te na Yamato, no ale jednak kaliber pozostaje ten sam, 460 mm. No i jak dobrze wiemy, w drodze są działa kalibru 510 mm i będą one montowane na kadłubie Yamato, tyle że będzie się on nazywał inaczej troszeczkę, no i będzie wyposażony w 6 dział kalibru 510 mm. Widzę, że tutaj idziemy na ostro, zaczynamy wchodzić sobie w kapa. Widzę, że lotnia coś tutaj pospotowała, bo widzieliśmy i lotnisko przeciwnika. Tutaj na tej flance jest tylko Jean Bart, z tego co widzieliśmy na dole. Reszta flanki postanowiła tą stronę odpuścić i płynie sobie w kierunku B, albo i nawet w kierunku A. B już przejęliśmy. Wchodzimy sobie tutaj bezstresowo w tej chwili na C. Na razie przyspieszę, bo nic się nie dzieje, tylko sobie pływamy. Przyspieszę bardziej, wiem, że to wygląda tragicznie, ale no cóż, nie będziemy oglądać pływania. Georgia w zasięgu. No i ustawiamy się bardzo ładnie, przytomnie za wyspą, także bez wykrycia możemy sobie w tą Georgię plumkać.
Jednak nie, jednak ruszamy się troszeczkę. Już jest pożar. Dwa pożary nawet, pięknie, ładnie polosowało. Mamy tu jeszcze na blisko Jean Barta i Seattle'a. Czyżby to była bardziej gra w ruchu? Bo ja przyznam się, że dla mnie te okręty, jeżeli ja nimi gram i miałbym komuś pokazywać bitwy, to one byłyby raczej nudne. Ja gram bardziej stacjonarnie, korzystam z osłon terenowych, ale jeżeli tu bitwa byłaby grana w ruchu i nie byłoby stania przy wyspie, no to jeszcze lepiej dla nas, bo będzie co pooglądać. Jean Bart się już cofa, ale nadal się pali, już mamy 22 tysiące. My już w międzyczasie pozbyliśmy się niszczyciela. Gdzie on nam tam umarł? No tak dosyć niespodziewanie, bo na środku między A i B nie może się tu Dream widzę wstrzelić. Ale w naszym kierunku pruje dosyć odważnie Baltimore, także warto byłoby go troszeczkę ostudzić tutaj z zapałami. Lecą pociski. Ale na szczęście wszystko wyminięte, nic nam nie trafiło. Kurczę, żeby Boise miał taki zasięg jak, czy tam Boise, jak to woli, miał taki zasięg jak Helena, to byłby naprawdę OP okręt. Bo na Atlancie jest ten problem, że ona przy większym zasięgu robi się bardzo trudna w celowaniu. Tam trzeba brać kolosalne wyprzedzenia, no i to dosyć jest niewdzięczny okręt, jeżeli chodzi o celowanie. Wiadomo, jak wiemy, jaką poprawkę wziąć, to w końcu trafimy, no ale jednak troszeczkę to jest mało przyjemne. Ale Boise ma troszeczkę lepszą parabolę i trajektorię tych pocisków. Aż tak ogromnych wyprzedzeń brać nie trzeba, także gdyby właśnie był troszeczkę miał tego zasięgu więcej, to byłoby super. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Tutaj wychodzimy sobie na Baltimora, który nie wiem czy... Nie, chyba sobie taktycznie splażuje, żeby nie wyjść tutaj na nas. Póki co mamy 35 tysięcy i leci do nas salwa z Georgii. Georgia stoi, więc jest szansa. O, pięknie, znowu dwa pożary w salwie, 4600. Także te pociski z Heleny biją równie mocno, widzę, co te z Boyce'a. Może by Helenę sobie odkupił, coś tam pomajstrował z tym okrętem. Uciekający Jean Bart, także ta flanka pcha dosyć mocno, mimo że jest również dosyć nieliczna, to mocno pcha. Izumo, Buffalo i Helena. Reszta naszych okrętów kłębi się przed A.
Tam są okręty 4, naszych jest 5, ale nasi nie wejdą, bo nie wolno. Bo jeszcze by troszeczkę hapsa się uszczupliło i jakby to było w ogóle możliwe, żeby nasze cenne, niezwykle cenne pancerniki traciły bez potrzeby HP. Umierający Baltimore. Tak, Georgia dokończa. Mamy 2 do 2 w okrętach, mamy 10 punktów przewagi. No i przejęty kap C dla nas, A dla przeciwnika. No i na B mamy zablokowane. Na Benhama szarżuje sobie Georgia, która raczej długo w takim układzie nie pożyje. Jeżeli Benham zrobiłby dobre przełożenie i wpływa nam tutaj York, w którego będziemy raczej sobie plumkać bezkarnie. Znaczy, no nie bezkarnie, ale raczej damage będzie wchodził srogi. Hydro by się przydało. No, 3,5 tysiąca, 10 pocisków. Liczyłem na więcej z tej salwy. Tu może wejść ładnie, o teraz burta jest odsłonięta. Już powinno... O, 5800 z pożarem, to lubię. Już powinno być załadowane pepance. 6 km to łykałby ten York jak wściekły. 4000. No, Georgie dokończyło co innego. Poszło hydro. Dreamcatcher, ok, widziałem w tej chwili nick, także pierwszego fraga mamy przy 60 tysiącach, leci w naszym kierunku Kaga. Moim zdaniem obecnie jeden ze słabszych lotniskowców. Troszeczkę tam kombinuję z nauczeniem się grać na lotniskowcach i staram się to zrobić, wykorzystując Rujo. Jako tako tam idzie, ale jak przeskoczę sobie na Hakuryu, to niestety mam problem ze zbyt mocną pelotką. Albo ja po prostu niedostatecznie dobrze ją wymijam, ale o, jest Benham, mamy go w hydro. Pewnie zaraz nam ucieknie. No i robi się troszeczkę problematycznie, bo Helena jednak jest okrętem, który jeżeli nie stoi przy wyspie, gdzieś tam sobie nie plumka za niej, to jednak lepiej, żeby strzelała z okolic maksymalnego zasięgu. Tutaj 14,6 km mamy. No nie jest to dużo więcej niż Boise, z tego co kojarzę. Tam jest 13 chyba i 6, no ale dobry kilometr. No to spot 8-kilometrowy troszeczkę nam tutaj temat utrudnia. Jak wypłyniemy sobie na pancernik na 8 km, no to raczej zrobi nam z dupy sito, zwłaszcza że mamy tutaj Musashi, Jean Barta czy Władywostoka. No w zasadzie każdy nam może zrobić sito. Latają sobie tutaj samolociki z Kagi, próbuję zaatakować Izumo, ale obok jest Buffalo, obok jest Helena, także raczej te samoloty wielkiej krzywdy nie zrobią.
Przejmujemy sobie kapa, mimo że w okrętach tracimy o jeden więcej. No to będziemy mieli teraz drugi punkt. I praktycznie całą flotę przeciwnika pozostałą mamy przed sobą. Tutaj troszeczkę w tamtych rejonach są jeszcze dwa okręty. Jest Seattle i jeżeli lotnia nie zmieniła położenia, to też tam gdzieś będzie. Ale raczej przytomnie powinna wycofać się w dosyć zorganizowanym pośpiechu w kierunku swoich okrętów. Żeby nie użyć niezwykle wulgarnego określenia. Więc raczej się przemieściła, nazwijmy to tak. Jeżeli ma trochę oleju w głowie. Na minimapce widzimy już zarys Neptuna, więc można próbować plumkać tutaj na ten znacznik. Ja często tak robię i czasami coś tam wejdzie. A Nepia już szedł pożar jeszcze, to już w ogóle byłaby bajka, ale widzę, że Neptun tutaj przeostro do przodu. No i mu się również w jego kierunku... Aha, poszedł dym. To mu za wiele nie zrobimy niestety. Wychodzi nam tam od góry Władywostok. O, jeszcze się wyświecił. Jak on to zrobił? Pewnie są na tyle blisko od siebie te krążowniki, że wyświecają jeden drugi mimo strzelania w dymie. Widzę, że Dreamcatcher w ogóle nie używa pepanców póki co. Ale drugi frag wpada. Taka dobitka, ale jest. No i mamy na 7 km Władywostok. No i teraz zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Jean Bart podchodzi do nas z drugiej strony. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę i będzie nas widział. Będziemy mieli go, znaczy on nas będzie miał na burcie. Dobrze? My jego na burcie, sorry. A Władywostok strzela z obeków. No to troszeczkę się tutaj nasza żywotność wydłuży na pewno. Oj, burta jest sroga pokazywana, ale Władywostok nie skorzystał z sytuacji. Pepanca chociaż załadował, czy nie? Schapał jeszcze dwie torpedy. Ma pożar na pokładzie, także troszeczkę ten haps będzie mu topniał. Kolejny pożar. Nadal strzela z obeków. Nie, no to nie mam pytań. Już tej Heleny powinno dawno nie być. No ale jeżeli trafia się, kto się trafia, no to dalej oglądamy tą bitwę. 77 tysięcy na koncie póki co. O, naprawił, jeszcze dostał bułę. No i po nadbudówkach dobijamy sobie 79, 3 fragi, ale na dole widzimy już, że zaraz w zasięg naszego wykrycia wejdzie Musashi. Jean Bart się wycofał, no ale Musashi jednak o właśnie. I robi się znowu gorąco. Mamy uszkodzony ster. Silnik, przepraszam, silnik. Na szczęście Musashi nie zainteresowana tutaj tą obgryzioną Heleną, a dziwne, bo powinno ją dobić. Pierwszy pożar, od razu naprawka, także widać, że wybitnie zorganizowanych przeciwników tutaj dostał Dreamcatcher. Czekać tylko, o, no jest drugi pożar, także pięknie. Głupotę trzeba wykorzystywać.
Następny pożar, dobrze, niech się pali, żeby mu zimno nie było. Bo jak się tak intensywnie myśli, żeby nie dobić okrętu, który ma 4000 HP i gasić się po pierwszej salwie z pożaru, to cała krew z mózgu, znaczy z całego ciała odpływa do mózgu i wtedy w nogi jest zimno. Także jak się gościu będzie palił, to będzie mu cieplej zawsze troszeczkę. Cały czas ten damage leci. 10 pożarów już się udało wbić przy 230, 220 pociskach. No i cała flota przeciwnika zgrupowana tutaj w okolicy KB. Nasi trochę się rozpierzchli. Na 8,2 widać? Ze spotera, czy o co chodzi? Nie, to fighter. No to tego się nie spodziewałem. Aha, ale lotnia dokańcza Musashi, także nasze pociski wchodzą w trupa teraz. Lecą ogryzki z Kagi jeszcze, ale od przodu, więc raczej dużego zagrożenia nie ma. No właśnie. I chyba całkiem przytomnie tutaj Dreamka... O! Kończy się cyklon, więc i widoczność się zwiększyła. Mamy tutaj cofającego Jean Barta, Liona i Martela na tej stronie. A tu gdzieś w okolicy KPA jest Kaga, także będzie darmowy damage, darmowy frag. O ile bombowcy nie zrobią nam wielkiej krzywdy. Bardzo dobre lotnisko, bardzo dobre. Bomby zrzucone za nami, nawet jeden punkt HP nie stracony. Włączone rozbicie, także te samoloty będą tutaj powolutku spadały. No i mamy darmowy tonaż tutaj sobie pływa. Można sobie sklepać trochę damage'u. Drugie podejście z Kagi, znowu zara, żadna bomba nie trafiła w okręt, który ma 4000 HP. Także brawo dla tego pana. Niezwykle rozgarnięta drużyna przeciwnika się tutaj trafiła. Wpada nam wsparcie. Teraz gdyby Halsey był na pokładzie, to byśmy mogli troszeczkę bardziej pruć tymi pociskami. No i teraz robi się niebezpiecznie, bo lecą szturmowce z Kagi. O, zwiastun tragedii, 162 tysiące na liczniku. Lecą szturmowce, a nie mamy ani rozbicia, ani fightera. Czy ten atak będzie równie celny jak poprzedni? Uuu, tutaj się zmieścił. 2000 damage'u prawie zrobił. To bandyta. Samoloty wracają, zobaczymy, czy to podejście... No, robi się niebezpiecznie, robi się niebezpiecznie. I startują bombowce, także już jesteśmy bezpieczni. No, plumkamy sobie za darmo w lotniskowiec, który próbuje uciekać. Zamiast zawrócić na tą Helenę i rozstrzelać ją z sekundarki, no to Kaga pozwala się rozklepać. Kolejne pożary, duży kaliber i przekraczamy w tym momencie 200 tysięcy, mamy 4 fragi.
Oj, 800 damage'u zadał, to łobuz.
Anti-aircraft gun crews are on
Przyspieszę troszeczkę. No i pelotka wytłukła teraz wszystkie pozostałe samoloty.
Problem solved, sir.
4 fragi, 201 tysięcy.
Anti-aircraft gun crews are on normal.
Jest jeszcze Jean Bart, Lyon i Benham u przeciwnika. Mamy przejęcie. No i szala zwycięstwa powolutku przechyla się na naszą stronę, ale teraz każda tutaj próba nawiązania walki z przeciwnikiem będzie się może równać z tym, że zatopimy sobie tutaj tą Helenę. Ale przytomnie tutaj Dreamcatcher poczekał, aż Jean Bart wystrzeli. W tej chwili mamy kilkanaście sekund na to, żeby bezkarnie sobie do niego plumkać, zanim on obróci działa, czy ewentualnie przeładuje nawet kolejną salwę, ale widzę, że też ma wyrąbane. 800 HP okręt ma, ale on nie dobija, bo po co? On ma tam cel blisko, po co on będzie szukał? Wpada nam kolejny pożar. Wchodzą ładne salwy, 600 HP na okręcie. 50 i mamy Krakena, piąty frag, 216 tysięcy. No i teraz przyspieszymy, zobaczymy, jaki będzie finał tej bitwy. Pancernik przeciwnika walczy z naszym lotniskowcem. Lotnia jakby była troszeczkę jeszcze na tyle przytomna, żeby coś działać, to by mogła tego Leona staranować. Albo próbować przynajmniej, a bitwa się kończy. No to mamy rozwiązaną sytuację. Wynik końcowy, moi drodzy, 216 tysięcy, 5 fragów, zwiastun tragedii, wsparcie, Kraken i duży kaliber. Exp bazowy wygląda następująco, także jak na bitwę na tej mapie z siódemkami to nie wyszło najgorzej. No i cóż, z mojej strony to będzie wszystko, także do usłyszenia, moi drodzy, i na razie.